Cześć i witam was wszystkich w kolejnym odcinku. Taki unikalny odcinek, bo dzisiaj mam urodziny i tak z rana sobie y, nagrywam. Chciałam sobie rozruszać y, język jeszcze przed y, imprezą, ale tam różnie bywa. I tak, pozdrawiam tutaj Oliwkę dwa tysiące sześć, Toscha kropka p l, Julia Torka, Kochana sześćdziesiąt dziewięć i Malineczka zero. E, no, tutaj więcej nie ma osób. I tak, e, tutaj e, nagrywam. Dobra, i e, tak. E, chcę wam pokazać mój profil. Taki ładny profil. No, mam takie hehehehe. Dobra. E, tutaj mamy trzy takie piórka, nie wiem po co. Już nagrywam. A? <laughs> No. I chcę wam pokazać rozegrane rundy Survivora, naprawdę. sześć tysięcy czterysta trzydzieści cztery. Naprawdę. Wow. Tak dużo. Nie wiem ile. Nie wiem, kto uz-, by uzbierał tak dużo. Ale mam jeszcze taki ładny profil i tak. Jaki kanał? Yy, dobra. I chcę z, yy, i chcę zrobić nasze sucharowisko. Yy, mam pomysł, żeby zrobić imprezę. Kurczę. Dobra. Yy, w kawiarni. Dobra. Przepraszam za, o-, za ortografię, ale tak dziwnie piszę. Moja szybko trochę piszę. Ale każdy ma swój sposób pisania. Niektórzy piszą wolno, a niektórzy szybko. I naprawdę wow. Masz już...
O, P D C.
Teraz robisz to sam.
Kurczę.
Bądź ojcem, jakiego sam chciałbyś.
Jest tu jakiś chłopak. Nie. <laughs> O, i właśnie pozdrawiam jeszcze Lunka siedem tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt.
Masz rację. Niedobrze.
Malineczkę, no to już pozdrawiam. I jeszcze Jul, to też pozdrawiam.
Spędziliśmy całą sobotę razem.
Kurczę. A, i Roxy jeszcze. Jej jeszcze nie pozdrawiam, ale...
No.
Yy, dobra.
Trochę się tu jedzie i trzyma tak krótko.
I ja chcę sobie zasłużyć na suba, więc tak.
Chodzi o to, żeby fajnie spędzić razem czas.
Pozdrawiam
Daj trzymaj.
się. Dobra. Dobra. Yy, I tak. Yy, siadam sobie i
Jakby tego było mało, mama ma jeszcze gorszy pomysł na wakacje.
sobie opowiadam. No,
Bardzo się cieszę, że dołączyliście do klubu czytelnika.
mam taki ładny profil, tyle odznak iks de
Jakie macie książki?
i nagrywam tak.
To nie jest literatura. Przyniosę prawdziwe książki.
Albo też i nie.
Coś, co do was przemówi.
iks D D D D.
Zapraszam. Dzięki, że lato upłynie mi na czytaniu książek i pisaniu do zaczarowaniu.
Nice, jaki kanał.
Dlaczego nie? To jakiś koszmar.
Kapelusia T V.
Jedźmy razem do kampingu.
Dobra.
Można tam spędzić cały dzień na powietrzu. Mała kobieta. Czas rozkręcić imprezę.
E, dobra. I zaczynam imprezę.
Nie mam numeru do koni.
No.
Brakuje tylko dwóch cyfr.
I tańczmy, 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 tańczmy.
To kombinacji.
Dobra. E, to będzie uznawany odcinek za dodatek.
Będę dzwonił, aż trafię na właściwy.
I tak. E, mam tam różne sprawy. E, te takie na przykład harcerstwo. E, I tak.
Pick up my delivery. Na miejscu żarno.
Jeszcze nie ma wyjazdu, na którym nie byłam, ale e, kurczę, ale
Mój brat. Tutaj. No, już
e, no był jeden
Nie.
w zeszłym roku. Bilet wstępu do lasu, czyli B W D L. E, oczywiście link do...
Póki co, to moje najgorsze wrażenie.
Albo nie, nie będzie linku. <laughs> iks de. Będę zła i nie, dobra, będziecie musieli szukać. E, I tak.
Wstawaj.
Kłócimy się na
Różnie tam bywa, że mam taki dziwny, dziwne zdjęcie.
Tata ma bzika na punkcie wojny secesyjnej. Banda facetów w mundurach zjeżdża po zabłoczonych polach.
Tak, albo też i nie.
Ja miałem zostać
X D D D D D.
Prawda historyczna jest dla nas najważniejsza.
Okej, tak.
Roni wyciął sobie gumowe buziaki.
Albo i nie.
Archie ma z końskiego włosa.
<laughs> To było fajne. Spoko. <laughs> Dobra.
Jest tysiąc osiemset sześćdziesiąty pierwszy rok.
I
Staramy się okrążyć poza kilka.
e,
Gry wideo nie
tak. Więc tak różnie bywa, że e, bywam taka zdenerwowana i też spokojna.
Po naszym zwycięstwie zarządził uderzyliśmy w
Czasem krzyczę, czasem milczę, czasem gadam na całego, czasem w ogóle nie gadam. Kurczę. I tak przytulamy się, takie słodkie. Dobra. Ym, I jak to u mnie wygląda życie? Ciągle się przemieszczam, ciągle tam wyjeżdżam na jakieś wyjazdy, biwaki czy tam imprezy harcerskie. I rzadko miewam weekend wolny, ale no to co tam?
Nie przyjdę dziś na spotkanie, ale mama mówi, że możesz jechać z nami do Country Clubu.
Dowiesz się na odcy.
Nie, Może zobaczymy, co u małych kobietek?
<laughs> He, he, he.
Już lecę.
Dobra. Yy, I ciągle tak u mnie bywa, że yy, było u mnie smutek i płacz. Ale też czasem szczęście. Co?
Potrzebujesz garnituru. Nie potrzebujesz kierowcy.
Wiaderco.
Nudnego biura. Zrobiłeś sztukę. Dobrze, potrzebuję.
<laughs> To było dobre.
Sukces zdjęcie no.
Eee.
Numer
Wczoraj nagrałam trzy odcy. <laughs> E, X D D D D D. Dobra. Wczorajsze odcinki, te trzy, bo na serio nagrałam, to były tak. Jak się nazywasz na kanale?
Dobra. I yy, Kapelusia T V. Dobra. Yy, wczoraj nagrałam trzy odcinki, które się nazywały Poradnik, jak mieć sobie prof-, yy, zdjęcie profilowe. To poczekaj, wchodzę. O, zasubuje mnie pewnie. Hehehe. I e, jeszcze nagrałam taki normalny odcinek i prank.